Ślady Ady, ślady Ady.
Ślady Ady, ślady Ady, Ady.
Ślady Ady. Tak jak obiecałam, dzisiaj opowiem Wam o tym, jak żyło nam się przez ten cały miesiąc w Canberze. Więc, żeby umiejscowić jeszcze raz sytuację, mieszkaliśmy w samochodzie, dlatego że trudno było znaleźć coś na wynajem na ten cały miesiąc i stwierdziliśmy, że tak będzie najtaniej po prostu, że nie będziemy musieli płacić za kolejne noclegi. Więc, żeby Wam opowiedzieć trochę o klimacie Canberry, na początku jak przyjechaliśmy, w połowie września, było spoko. W tym sensie, że nie było zimno, było trochę chłodno w nocy, ale jak spaliśmy, to było okej, więc postanowiliśmy, że ten miesiąc w samochodzie to na spokojnie w ogóle uda nam się przetrwać bez problemu. Nawet jeździliśmy sobie nad to jezioro właśnie sztucznie wykreowane w Canberze. Luka skakał z drzewa na linię do tego jeziora i w ogóle taki dobry klimat był naprawdę. W sobie robiliśmy grille po moim stażu i było naprawdę w porządku. Piękne słońce, taki lekki wiatr, ale nic takiego nadzwyczajnego, czego nie można by było przeżyć śpiąc w samochodzie. Mieliśmy taką ciepłą kołdrę, także po prostu czasami jak było troszeczkę zimniej czy więcej wiatru, to ubieraliśmy się w bluzy i po prostu spaliśmy i następnego dnia szłam do pracy i tak mijały nam kolejne dni. Tak wyglądała sytuacja na początku, ale w pewnym momencie zaczęło się robić bardzo zimno w nocy szczególnie. Tak, no, nieciekawie w ogóle. Mieliśmy kiedyś taką właśnie sytuację, że byliśmy na basenie, bo nie mogliśmy w ogóle znaleźć prysznica, jako że spaliśmy w samochodzie za darmo na takim parkingu, różnym oczywiście każdego dnia, żeby nikt nas nie zauważył przez dłuższą chwilę i nie zaczął podejrzewać, że my śpimy w samochodzie, więc szukaliśmy takich darmowych prysznicy. No i oczywiście jednym z wyjść jest pójście na basen. W ogóle poszliśmy na ten basen oczywiście, nie wyłączyliśmy świateł w samochodzie i wyszliśmy z basenu i nie mieliśmy w ogóle baterii w akumulatorze. Byliśmy tylko we dwójkę na parkingu z takim innym samochodem. Byliśmy poza Canberrą, ja następnego dnia miałam być na stażu. W ogóle daleko byliśmy dość od centrum i tak dalej. Tak zaczęliśmy troszeczkę stresować się, że będziemy musieli zadzwonić po pomoc drogową, a to tyle kosztuje i w ogóle takie emocje zaczęły narastać i nagle przychodzi ta rodzina do tego samochodu, który stał na tym parkingu z nami i pytają się, co jest. I mówimy im właśnie, że nie mamy akumulatora, może że mają jakiś pomysł czy coś. A to była taka pani ze swoją wnuczką i mówi, a właśnie wczoraj miałam oddać kable do akumulatora mojej córce, ale powiedziała, że ona ich jeszcze nie potrzebuje i że mogę sobie je zatrzymać. I otworzyła bagażnik, wyjęła te kable, dała nam ten jump i odpaliliśmy samochód. Także taka historia była z akumulatorem. Mieliśmy też taką historię w ogóle w Jervis Bay. Jeszcze wam o tym nie opowiadałam, właśnie z tym akumulatorem, że staliśmy na parkingu po środku tego w ogóle parku narodowego i też zapomnieliśmy włączyć światło. Nie wiem dlaczego w ogóle zapominaliśmy cały czas o tych światłach w tej Toyocie, no nie wiem, nie wiem dlaczego, no ale też zapomnieliśmy włączyć tych świateł i poszliśmy na mega przechadzkę chyba dwugodzinną albo więcej I no jako, że ten samochód był starszy, no to oczywiście wróciliśmy i też nie było żadnej baterii w tym samochodzie i stoimy po środku niczego, bez w ogóle nikogo wtedy na naszym parkingu. I nagle przyjeżdża samochód znikąd i ja tam biegnę do nich i mówię, Boże, czy mają jakiś pomysł, co moglibyśmy zrobić? Bo w ogóle oczywiście nie mamy żadnego pojęcia o elektronice i mechanice samochodowej i tak dalej. I pan też wyjął właśnie te kable i dał nam tego kopa. W ogóle tak w Australii często tak zdarzało się, że oni mieli te kable przy sobie. O wiele częściej niż tutaj w Polsce znajduje się kogoś, kto je ma, no bo tam wiadomo, że dystanse są po prostu ogromne i wydaje mi się, że często zdarza się spotkać na swojej drodze kogoś, kto potrzebuje tych kabli albo samemu wpaść właśnie w takie tarapaty, więc zawsze fajnie jest je mieć. No więc właśnie po tym basenie, jak, jak dostaliśmy tego kopa i już mogliśmy sobie pojechać z powrotem, poszukać miejsca parkingowego na noc, pamiętam, że właśnie w ten dzień basenu to tak wyszliśmy i mm, ten wiatr był trochę taki zimowy. I w ogóle klimat Canberry tak trochę zahacza o taki górski, no bo wiecie, że zaraz niedaleko Canberry właśnie w tym regionie jest Góra Kościuszki, która została tak nazwana właśnie na cześć Tadeusza Kościuszki. To jest najwyższy szczyt Australii, także bardzo zimno i stopy marznąć w ogóle, nie da się spać, nie? No więc wróciliśmy do naszej platformy Couchsurfing. Pomyśleliśmy sobie, że znajdziemy po prostu dom, w którym będziemy mogli znaleźć schronienie przez te parę nocy, w których będzie nam tak zimno, bo jeszcze chyba tam, nie wiem, dziesięć dni stażu zostało, czy coś takiego. Więc znaleźliśmy jakiegoś dyplomatę w ogóle z Bangladeszu. I ja im powiedziałam, że właśnie jestem na stażu, że nie mogę znaleźć żadnego mieszkania, że potrzebujemy schronienia na te parę nocy, bo było akurat bardzo zimno i tak dalej. I on powiedział, że jego rodzina wyjechała do Bangladeszu, że on jest sam w domu i że on bardzo chętnie nas przygarnie. Także pierwszej nocy pojechaliśmy właśnie tam do niego, kupiliśmy makaron, mięso mielone, żeby zrobić spaghetti. Oczywiście na naszej budżetowej fali, no ale jednak nie, chcieliśmy coś takiego jakby wnieść ze sobą, że nie idziemy tak o, z pustą gębą. Sobie jemu gotować, no oczywiście, nie? No i zrobiliśmy to spaghetti dla tego dyplomaty z Bangladeszu i ugotowaliśmy makaron i tak dalej, no i wołam go do stołu, a on mówi, czy to mięso jest halal? I tak patrzy na Lukę, Luka na mnie. I ja mówię, no nie jest. On mówi, aha, bo on nie tylko halal. Także przypał. Ogólnie mega przypał, ale on ogólnie tam bardzo spoko koleś, nie? Tam, no on mówi, no nie, już tam nie ma problemu, że on tego nie będzie jadł, ale że, że bardzo miło z naszej strony i tak dalej. No więc skończyło się na tym, że zjedliśmy to spaghetti i poszliśmy spać. W ogóle otworzył nam tam taki pokój, jego w ogóle córeczki, także śpimy sobie tam na kanapie, wesoło. Było tam zimniej niż w naszym samochodzie. Przysięgam wam, tak było tam zimno, że po prostu no chcieliśmy w środku nocy pójść do samochodu. Tak było tam zimno. Przeciąg, źle wyizolowane ściany, nie wiem, nie wiem, po prostu kosta.
Umówiliśmy się z nim, że zostaniemy u niego trzy dni, czy ileś tam, nie wiem, na początku, nie? Żeby zobaczyć, jak nam się mieszka i tak dalej. A on nie chciał chyba w ogóle być sam. W tym sensie, że taki trochę był smutny jakiś, taki, no, że tej rodziny mu brakowało, że oni tam pojechali na parę miesięcy do tego Bangladeszu, ta żona z dziećmi i chciał mieć po prostu towarzystwo. A my, no, nie mogliśmy tam zostać, było zimno bardzo. Tak zastanawialiśmy się z Luką, jak zrobimy, żeby mu powiedzieć, że my już nie chcemy tam spać. No bo wiecie, nie? Za darmo, serce na dłoni, gościnnie i tak dalej, nie? No więc jakoś drugiego dnia nam się udało jeszcze tam przespać i trzeciego dnia właśnie poszliśmy do niego i powiedzieliśmy, no, że mamy inne wyjście, że tam jakaś znajoma, koleżanka, coś tam zaczęliśmy wymyślać, no, żeby po prostu się uratować, a żeby z drugiej strony nie było mu smutno, nie? No przecież nie powiem mu, że ma źle wyizolowane ściany i że mi jest zimno w nocy i że wolę spać we własnym samochodzie. Nie mogłam tego zrobić, złamałabym mu serce. No nie wiem. I po prostu jakoś się wycofaliśmy z tej całej sytuacji. On w ogóle był bardzo miły, bo potem jeszcze do nas dzwonił, prosił, żeby Luka przyjechał mu liście pograbić, żeby trochę sobie zarobił, bo nie mieliśmy przecież żadnych dochodów wtedy. Także staraliśmy się właśnie coś znaleźć, no ale w tej Canberze, tak jak wam mówiłam, nie za bardzo jest to taki aktywny sezon na cokolwiek i nie potrafiliśmy się jakoś tak szybko zaklimatyzować, żeby sobie zaraz znaleźć jakąś pracę czy coś na ten cały miesiąc. Tylko miesiąc zresztą, nie? No bo przecież chcieliśmy już jechać dalej. No więc po tej historii z couchsurfingiem nieudanym, w cudzysłowie, znaleźliśmy sobie takie miejsce parkingowe przy Stowarzyszeniu Kajakowym w Canberze. Bo tak jak wam mówiłam o tym jeziorze, jezioro jest zrobione, żeby ludzie mogli sobie aktywnie spędzać czas. Czyli oni po prostu po pracy biorą kajak, jadą, robią sobie kanadyjki, kajak, sup, co tam chcecie. Po prostu oni na tym jeziorze cały czas tam sobie na tej wodzie pływają i się relaksują i jest super. Także było takie stowarzyszenie kajakowe, obok tego były grille, te właśnie darmowe. I tam sobie staliśmy każdego wieczoru po moim stażu, Luka przyjeżdżał po mnie, jechaliśmy właśnie do tego stowarzyszenia, robiliśmy sobie grilla, hamburgery czy jakieś tam inne rzeczy i wieczorem po prostu zamykaliśmy drzwi od wana i tam spaliśmy. I przy tym właśnie grillu też mieliśmy taką gęś, ogromną gęś, która tam była zawsze, tak jak taki pies trochę, przychodziła i jadła resztki z grilla. Także taka gęś była. No my tam nie za bardzo ją dokarmaliśmy, bo no nie wiem, no tak gęsi się nic nie daje, nie? One same się ogarniają ogólnie. Szczególnie takie dzikie, ale ta była trochę taka jakby oswojona. No ale ja nie chciałam jej rozpychać żołądka, więc nie karmiliśmy jej oczywiście. No bo to niezdrowe dla gęsi, nawet dla łakomych gęsi, żeby im dawać jakieś tam resztki z ludzkiego jedzenia. Ale gęś była spoko, nazwaliśmy ją Edgard w ogóle. Jak tylko przyjeżdżaliśmy na ten parking, to Edgard przychodził i spędzał z nami cały wieczór. Także było super.
No i ten staż jakby mijał, już tam został może tydzień czy półtora tygodnia do końca. Staraliśmy się w ogóle wyjeżdżać na weekendy. Poza Canberrę też jeździliśmy nad Morze Tasmańskie. Canberra jest tak wysoko położona, to jest o wiele zimniej, a nad, nad tym morzem właśnie było bardzo ciepło, także często zjeżdżaliśmy na weekend, stawaliśmy nad samym morzem i rano jak się budziliśmy o wschodzie słońca, to po prostu otwieraliśmy tylko bagażnik i z materaca, pamiętam, mogliśmy właśnie widzieć wschód słońca nad morzem. To było super. W ogóle naprawdę super, super wspomnienia mamy z tego okresu. Bardzo malowniczo tam jest. I tak w sumie zbliżał się koniec tego mojego całego stażu w ambasadzie. Mijały kolejne dni i bardzo przyjemnie mi się tam pracowało, bo ekipa była naprawdę super. Byli bardzo przyjaźni i placówka też była bardzo duża w środku, także zupełnie, zupełnie inny klimat niż w Ottawie. Nie lepszy, nie gorszy, tylko po prostu zupełnie inny. Załapaliśmy się właśnie z Luką na taki okres, w którym były dni otwarte ambasady. Placówka przygotowywała się do tych dni otwartych, więc były takie różne aktywności, jakby ambasady, był taki właśnie dzień przewidziany, żeby ludzie z zewnątrz mogli sobie wejść i zobaczyć, jak działa placówka w środku i tak dalej. No i zastanawialiśmy się właśnie, jaka mogłaby być moja rola w tych dniach otwartych i postanowiliśmy, że będę opowiadała właśnie o tej górze Kościuszko, o Tadeuszu Kościuszce i o, o właśnie o tym połączeniu Australii z Polską i tak dalej. Także stwierdziłam, no fajnie, że można było o tym poopowiadać, jakby ktoś się tym zainteresował, bo był taki, um, taka rycina Tadeusza Kościuszki i w ogóle znalazłam w tym pomieszczeniu, w którym pracowałam, stroje ludowe nasze polskie. I zadzwoniłam szybko do Luki i zapytałam się, czy nie byłby zainteresowany ze mną stać tam w tym stroju ludowym, żeby Polakom tak trochę było cieplej na sercu, jakby wchodzili do tej ambasady i widzieli kogoś w stroju ludowym. Także Luka oczywiście się zgodził i potem porozmawiałam właśnie z osobą, która była odpowiedzialna za mój staż, porozmawiałam o tym pomyśle i oczywiście wszyscy w placówce entuzjastycznie podeszli do tej mojej spontanicznej jakby propozycji. I tak właśnie było, że przebraliśmy się w te stroje ludowe, ja w damski, a Luka w męski, trochę za małymi butami, ale co tam. <laughs> I staliśmy i właśnie witaliśmy Polaków uśmiechem i opowiadaliśmy właśnie o tym, znaczy ja opowiadałam, no bo Luka po angielsku trochę opowiadał o tym właśnie połączeniu Polski i Australii. Także na tych dniach otwartych ambasady, w tej części miasta Canberry, gdzie są te ambasady, można chodzić od jednej ambasady do drugiej podczas tych dni otwartych i tak sobie jakby patrzeć na ich eventy, co tam się dzieje, jakie są wydarzenia. Niektórzy przygotowują koncerty, niektórzy przygotowują taki targ z jedzeniem, są potrawy różne, tak jak u nas na przykład w Polsce była jakaś kiełbasa, zupa, już nie pamiętam dokładnie. W niektórych ambasadach można sobie kupić, w innych ambasadach się dostaje za darmo. I właśnie bardzo fajny był ten czas. Pamiętam, z Luką chodziliśmy od ambasady do ambasady, na przykład do belgijskiej, do ambasady Grecji. Po prostu tak można było naprawdę się zatopić w kulturowych zmianach i, i poodkrywać sobie różne tradycje, po prostu przechodząc przez jedną ulicę i chodzić na przykład od, nie wiem, Chin do Indonezji, do, do innych krajów. Także to było naprawdę ekstra.
Pamiętam w ogóle, że poszliśmy właśnie do tej ambasady Grecji i weszliśmy i tak jak we wszystkich ambasadach były jakieś, nie wiem, darmowe półmiski albo różne inne tam, nie wiem, na przykład belgijskie było darmowe piwo i jakieś koncerty, to w ambasadzie Grecji było tak trochę dziwnie. I wchodzimy i był taki pokój i była ta pani ambasador, która siedziała na takim tronie mega ogromnym i za takim wielkim dębowym biurkiem, wiecie, te takie biurka, tak jak my mamy trochę styl gdański, z takimi lwami, nie? Wiecie, takie kółka są metalowe. Pamiętam w ogóle, że u mnie w domu było tych mebli wszędzie pełno. Bo mój tata miał jakiegoś znajomego, który robił te meble i on mu wisiał jakąś kasę, więc żeby się wyrównać rachunki, dawał mu te meble. Już nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. Ale w domu mieliśmy tych mebli stylu gdańskiego wszędzie. I powiem wam, że kiedy odkryłam Ikeę, dla mnie to było po prostu zbawienie, bo całe moje dzieciństwo zajmowałam się odkurzaniem tych takich kolumn, takich zakręcanych, tych lwów, i ich oczu, i ich powiek, i ich wąsów, i ich brody, i no wiecie, no to jest wyrzeźbione, nie? Jest po prostu tyle elementów tego czyszczenia, że się w głowie nie mieści. Naprawdę, ja do dzisiaj nie rozumiem. Ja wiem, że to jest sztuka, ale ja bym tego nie mogła po prostu mieć w domu nigdy. Bo po pierwsze, nie lubię sprzątać. Chyba że może zatrudniłabym kogoś, kto by to robił, ale dla mnie to nie ma w ogóle żadnego sensu. To nie jest aż takie piękne i nie jest aż takie warte tej żmudnej pracy. Pamiętam, Boże, co sobota. I to nie miało końca. Nie miało końca, no bo zawsze było jakieś miejsce, gdzie można było tam jeszcze patyczkiem do uszu albo wykałaczką dojść i nie wiem, no dla mnie po prostu to była masakra. Także jestem naprawdę znieczulona na piękno tych mebli chyba już do końca moich dni. Ale pamiętam właśnie, że w tej greckiej ambasadzie było to wielkie drewniane biurko i tam też były wyrzeźbione jakieś tam bla bla bla, nie wiem, zwierzęta czy coś tam i właśnie ta ambasador pani siedziała na takim tronie za tym biurkiem i wykładała tak swoje ręce po dwóch stronach i chciała, żebyśmy my robili sobie z nią selfie czy jakieś inne zdjęcia, jak kładziemy nasze ręce na jej rękach. I to było takie creepy mega, bo my w ogóle tam przychodzimy i nie mamy jakiegoś ogromnego związku z Grecją. Nasze serce tam nie bije, nikt z naszej rodziny nie ma nic z tym wspólnego, więc z jakiej racji w ogóle mielibyśmy kłaść nasze ręce na jej ręce i robić sobie jakieś zdjęcia? W ogóle dziwne. Ale to była właśnie aktywność w ambasadzie Grecji. Mega po prostu się z tego śmialiśmy i do dzisiaj zresztą sobie to wspominam, się śmiejąc. Także różne właśnie były aspekty jakby i różne były tradycje wyolbrzymione podczas tych dni otwartych ambasad. Na przykład w ambasadzie Indonezji było mega fajnie, bo było właśnie dużo takich straganów z jedzeniem I były pokazy taneczne. Po prostu jak się wchodziło w ten cały kompleks właśnie ambasady, to aż tak pachniało tym całym jedzeniem i po prostu tak jakby człowiek się przenosił wirtualnie naprawdę do tego kraju automatycznie. Także to też było super. No i tak jak wam właśnie mówiłam, że właśnie spędzaliśmy ten ostatni weekend chodząc po tych straganach i po tych ambasadach innych. Tak skończył się właśnie mój staż w ambasadzie w Canberze, który wspominam bardzo, bardzo fajnie. Było dużo jakby takich wyzwań, które wykreowały bardzo dużo refleksji i nowych pomysłów w mojej głowie. I pod koniec stażu jednego byłam pewna. Byłam pewna tego, że nie będę chciała być dyplomatą. Nie teraz, nie, nie mówię, że nigdy, bo już nigdy nie mówię, że nigdy, ale nie chciałam tego robić po prostu. Nie chciałam już iść na magistra z nauk politycznych, nie chciałam kontynuować moich studiów w tym kierunku, nie chciałam pójść do szkoły administracji w Warszawie. Zmieniłam kompletnie po prostu moje zachcianki i otworzyłam się na zupełnie inny tok myślenia. Stwierdziliśmy z Luką, że pojedziemy na Roadtrip. I że przez jedenaście miesięcy wizy australijskiej, które nam zostało, po prostu się wyluzujemy, będziemy żyć w naturze, będziemy zbierać owoce, jeździć z farmy na farmę i po prostu współpracować z ludźmi, którzy pracują rękami, którzy są zatopieni w słońcu i korzystać po prostu z naszych dni, z naszego życia i z tej całej atmosfery australijskiej, kąpać się w oceanie, w morzu, pojechać na pustynię, zobaczyć rzeczy, których nigdy w życiu jeszcze nie widzieliśmy i których nigdy sobie nawet nie wyobrażaliśmy. Chcieliśmy pojechać do, do środka Australii, do Alice Spring, później chcieliśmy pojechać do Darwin, bo w ambasadzie też pamiętam, że pracowała taka pani, która mieszkała wcześniej w Darwin i mówiła, że tam ten klimat tropikalny jest taki, że ona tam nie mogła tam wytrzymać i dlatego się przeniosła do Canberry, bo to jest o bardziej, o wiele bardziej zbliżony do polskiego klimatu klimat, więc ostatniego dnia właśnie mojego stażu zapakowaliśmy się w samochód i wyjechaliśmy na kolejne wycieczki właśnie w kierunku Mont Kościuszko, bo chcieliśmy oczywiście wejść na ten najwyższy szczyt Australii. W następnym podcaście opowiem Wam trochę więcej o tym szczycie Mont Kościuszko, opowiem Wam oczywiście o tym, jaki jest link pomiędzy Polską a Australią, dlaczego ta góra się tak nazywa i o naszej dalszej podróży, gdzie postanowiliśmy pojechać, co było dla nas ważne, jak sobie poradziliśmy bez pracy i z naszym nikłym budżetem i jeszcze raz, i jeszcze raz. I jak nam mijały kolejne miesiące i jak sobie poradziliśmy z nadchodzącą już niedługo, ale jeszcze nie do końca letnią porą. Miłego tygodnia i do usłyszenia.